Witam serdecznie w drugim odcinku Anglik dla Opornych. Dziś zaproponuję Ci ćwiczenie, które za darmo możesz wykonywać w domu, by przełamać barierę mówienia, nauczyć się poprawnej wymowy całych zdań i ćwiczyć swoją pamięć słuchową. Zaczynamy. Pierwsze co, to wybieram sobie jakąś znaną osobę z tematyki, jaka mnie interesuje. Ja bardzo lubię angielski program Dragon's Den, gdzie znanym przedsiębiorcom, którzy odnieśli sukces, prezentowane są nowe pomysły na biznes, w które mogą zainwestować. Ja wybrałam najmłodszego przedsiębiorcę stamtąd, Stevena Bartletta, którego zdjęcie widzicie tutaj na tapecie. Ma on swój kanał na YouTubie i teraz zobaczymy ten kanał i na tym przykładzie jednego z filmików pokażę Wam również ćwiczenie. Przechodzimy na YouTube'a. A zanim jeszcze, to może tak przybliżę tą postać Stevena Bartletta. Czyli jest to brytyjski biznesmen, przedsiębiorca, osobowość telewizyjna, jest współzałożycielem Social Chain. Tak, ma 29 lat. No jest milionerem, także no dorobił się, jest młody, ale już się dorobił. Dobrze, znajdźmy sobie jego kanał, Steven Bartlett. O jest, to jest The Diary of a CEO. I teraz tak, co to jest to CEO? Też chciałam to, żeby było to jasne. Jest to, przetłumaczę od razu, jest to główny szef w firmie, czyli dyrektor, kierownik, no różne mogą być nazwy, czyli ktoś, kto zarządza ogólnie firmą. Tu jeszcze takie są do powiedzenia, czy to jest to samo co boss. Czyli jest głównym odpowiedzialnym za to, co się dzieje w firmie, czyli takim po prostu główną osobą tam. Dobra, to już mniej więcej wiemy, no bo tak to... I tutaj Steven zaprasza właśnie osoby, które wiedzą na temat zarządzania, na temat prowadzenia przedsięwzięć, firm. No myślę, że jest to bardzo ciekawy kanał. Ja akurat pokażę Wam to ćwiczenie na Na przykładzie pierwszego filmu, od najstarszego. I co jeszcze chciałam powiedzieć, to jest bardzo ważne, dlatego że Steven jest Anglikiem i on mówi w akcencie angielskim i to jest bardzo ważne. Natomiast jeżeli Was interesuje tematyka muzyki, czy zupełnie jakaś inna działka, to wtedy poszukajcie sobie kanału czy filmiku innej osoby, której tematyka Was interesuje, ale jeśli to dla Was ważne, żeby ćwiczyć akcent angielski, no to radzę sobie Anglika znaleźć. Dobra, pierwszy film. Jest to taki film wstępny, on jest dosyć długi, ale na tym przykładzie. A jeszcze co, od razu powiem, że on bardzo szybko mówi, dlatego ja ustawię sobie ten film na mniejszą szybkość. Wiecie co, nie wiem, czy ja pamiętam, gdzie to było. Gdzieś było, słuchajcie, że można ustawić szybkość. Może tutaj. Nie no, to są napisy. Co to jest? Kurczę, no i widzicie, zapomniałam. Chcesz zmienić ustawienia napisów? To są ustawienia napisów. No, słuchajcie, no nie wiem, no gdzieś można, słuchajcie, gdzieś można to zmienić tą szybkość. Ja pamiętam, że jak zaczęłam sobie ćwiczyć ze Stevenem, to ja sobie spowolniłam go. No dobrze, to sobie w takim razie ja wyłączę na razie dźwięk, bo jest reklama, pomiń reklamę, dobra. Mamy Stevena, który od razu rozpoczął. Więc słuchajcie, przypuśćmy, że ja sobie tutaj zaczynam ćwiczyć i co mi jest potrzebne? Jest potrzebne coś do nagrywania, więc albo macie jakiś program w komputerze czy na telefonie, która będzie służył do nagrywania. I tak, włączacie sobie ten urządzenie do nagrywania, włączacie sobie właśnie tą osobę, żeby powiedziała parę słów i stopujecie i powtarzacie. Zaraz Wam pokażę. Tylko dźwięk tu ustawię, żeby było w miarę głośno. Czyli tak, teraz sobie włączam coś do nagrywania.
So good to be back.
So good to be back. I stopuję. Czyli powtórzyłam po Stevenie to, co on powiedział. I teraz stopuję również to nagrywanie i włączam sobie to, co nagrałam i teraz odsłuchuję i porównuję, czy to, co powiedział Steven, czy ja dobrze powtórzyłam po nim. O, tak to powiem. Druga sprawa też, no dobrze by było jakby wiedzieć, co ta osoba mówi. No akurat mniej więcej wiem.
Na tyle dobrze znam angielski, że wiem, co Steven mówi. Natomiast no zawsze można sobie, słuchajcie, włączyć napisy i wtedy na przykład on powiedział: It feels so good to be back, czyli super, super, jest fajnie wrócić, czyli dobrze, fajnie się czuję, że mogę powrócić, coś takiego, także warto też sobie przy okazji tłumaczyć. No i na przykład, co jest w tym fajnego? Powiem Wam tak, że po pierwsze jest to darmowa metoda, czyli no tak naprawdę każdy ma internet, każdy ma czy komputer, czy telefon, może sobie to ćwiczyć. Po drugie, można sobie nawet 5 minut ćwiczyć. Ważne, żeby to było systematycznie, także w miarę łatwość ćwiczenia sobie. No i wiecie, to tak naprawdę uważam bardzo fajnie też przełamuje barierę co do mówienia. Słuchajcie, o co chodzi z tą barierą przed mówieniem? Dlatego, że w szkole no, nie ma tej konwersacji, nie ma tych ćwiczenia w mówieniu. Nauczyciel stał przy tablicy, tłumaczył zagadnienie, później było rozwiązywanie ćwiczeń, klasówka i tak dalej. Nikt tak naprawdę nie motywował nikogo do tego, żeby rozmawiać po tym angielsku, czy chociażby nauczyciel, żeby prowadził zajęcia po angielsku. I tutaj oczywiście ja nie uogólniam. Na pewno są takie szkoły, czy kursy, czy i tak dalej, i tak dalej, gdzie są takie metody stosowane, ale generalnie ja mówię po sobie, po swoim doświadczeniu, tak się nie uczy. No i tak samo, jeżeli ktoś by siedział na krzesełku i druga osoba by tą osobę uczyła, jak tańczyć i nawet kroki pokazywała i ta osoba na przykład tylko w głowie uczy się po kolei, jakie kroki zrobić, żeby tańczyć. No i ta osoba staje, no i co, będzie umiała tańczyć? No nie będzie umiała tańczyć, dlatego że nie wprowadziła w naukę tej motoryki. I tak samo, jeżeli uczycie się angielskiego, natomiast nie wykorzystujecie swojego aparatu mowy w mówienie, no to tym samym nie potraficie mówić po angielsku i to jest naturalne, że macie tą barierę. I co to takie ćwiczenie? No właśnie o to chodzi, że jeżeli zaczniecie mówić po tej osobie i nagrywać się i zobaczycie, że wam to lepiej mówi, zaczniecie mówić, to tym samym zaczniecie przełamywać tą barierę w mówieniu. No i ja polecam spróbować, polecam zrobić sobie jakiś challenge, wyzwanie chociaż przez miesiąc, czy chociaż przez tydzień sobie popróbować i zobaczyć, czy są jakieś efekty.
Ja powiem tak, ja sama to wymyśliłam, to ćwiczenie, tą metodę, natomiast z jednym nauczycielem angielskiego rozmawiałam i on też to znał, także to jest takie dosyć ciekawe, że czasami się wydaje, że coś się wymyśliło, <laughs> ale jednak nie. I potwierdził mi, że są efekty, że jest to fajna metoda, efektywna, także ja też Wam to polecam. Także tu ja podlinkuję Stevena, polecam jego, on ma fajny angielski akcent. I cóż, także tyle chyba. Myślę, że dobrze wytłumaczyłam tą metodę. I cóż, życzę udanych efektów i przełamania bariery mówienia. Mam nadzieję do usłyszenia.